Osoby z niepełnosprawnościami często mają doskonałe kwalifikacje zawodowe. Szybko też uczą się nowych zadań. Ich zatrudnienie odciąża budżet firmy, spadają opłaty na PFRON. Ale pracodawca musi pamiętać o dostosowaniu stanowiska pracy do ich potrzeb.
Dostosowanie stanowiska pracy do potrzeb osoby niepełnosprawnej nie jest tak trudnym wyzwaniem, jak mogłoby się wydawać. Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych refunduje koszty dostosowania. To jedna z wielu zachęt do zatrudniania osób niepełnosprawnych. Jeśli jakaś firma, mając 25 lub więcej osób na etacie, na co najmniej 6% posad zatrudni osoby z niepełnosprawnościami, zostanie zwolniona ze składki na PFRON. A co ważniejsze, spełni postulat różnorodności, otwartości i wrażliwości społecznej, który dziś w biznesie jest tak bardzo ważny.
Zgodnie z rządową strategią współczynnik aktywności zawodowej osób z niepełnosprawnościami ma wzrosnąć w Polsce do 45% w 2030 roku. Z punktu widzenia demografii i starzejącego się społeczeństwa szerokie otwarcie się rynku pracy to konieczność. Państwowa Inspekcja Pracy służy bazą wiedzy na temat zatrudnienia pracownika z orzeczeniem o niepełnosprawności.